Dzień dobry wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i rozpoczynamy serię Back to School. Seria, która pojawia się raz w roku u mnie na kanale i wracamy do szkoły. Znaczy ja jeszcze w sumie nie, ponieważ jeszcze u mnie na kanale pojawi się seria Back to Uni, czyli mój powrót na studia. Teraz z racji, że Wy niedługo niektórzy wracacie do szkoły, ja przychodzę z serią Back to School i zaczynamy od tego, że pokażę Wam dzisiaj jakieś fajne pomysły, które znajdziecie na outfity właśnie w sieciówkach. Pójdziemy do galerii i postaramy się znaleźć coś fajnego, coś takiego w dobrej też cenie i coś, co będzie fajnie wyglądać. No i miejmy nadzieję, że coś fajnego uda mi się znaleźć. Pierwszy sklep, do którego weszłam, to jest Primark i tutaj na razie się zatrzymam, ponieważ znalazłam fajny sweterek. To jest taki sweterek, który jest w ogóle na takie guziczki. Jest bardzo fajny i można go fajnie do czegoś sobie stylizować. Znalazłam taki piękny secik dresowy. Brązowy, w takim pięknym kolorze. Niestety, poliester 100%. Nie, nie żebym była też taka, ale
<laughs> Reklama. Nie no, 50% masz.
50% poliester?
Procent bawełna.
No to też nie tak źle jeszcze. Ale no niestety jak ubierzemy takie coś w zimę czy w jesień, tylko to będzie zimno mimo wszystko. Jakby nawet nie chciała na to patrzeć, bo jest ładne po prostu, no to będzie zimno. Ale kolor jest bardzo ładny, bo jest taki czekoladowy, taki idealny na jesień.
Czekoladowy?
Czekoladowy, taka ciemna czekoladka.
Brązowy. Okej.
Ale bardzo ładne, na pewno też biorę, pokażę Wam, jak to na mnie wygląda. To jest prześliczne, to jest taki po prostu jakiś taki, nie wiem, żakiecik, taka kurteczka, taka po prostu granatowa. Ona jest piękna. Ona mi strasznie się kojarzy z plotkarą, nie wiem czemu, takie ładne. Znalazłam takie fajne body. Szybkie zatrzymanie i chcę Wam wspomnieć tutaj, czym jest szafa kapsułowa i na czym polega tworzenie takiej bazy. I pokazując Wam te topy i wszystkie różne inne takie klasyczne, podstawowe ubrania, tworzymy w ten sposób właśnie szafę kapsułową, która opiera się na tym, że nasza szafa jest wypełniona takimi klasycznymi, minimalistycznymi po prostu ubraniami, takimi jak zwykłe topy, zwykłe t-shirt. Takie białe topy właśnie tutaj akurat w stylu body są fajne, ponieważ możemy je ubrać na wiele sposobów i kupienie takiej jednej pary bodów. Dzięki temu mamy fajną bazę i wszystko wygląda fajnie, spójnie. Możemy na to nałożyć jakiś płaszczyk i wygląda to dobrze. Taki top trochę, ale to jest body z takimi fajnymi rameczkami. To jest też taka opcja czarna, ale chyba wezmę to, bo to mi się bardziej podoba. I to może lepiej fitować z różnymi sweterkami. Ten dresowy secik jest mega ładny, ale no niestety ten rozmiar jest o wiele za duży, bo nie leży to ładnie. I mimo, że kolor ma ładny, to miał ładniejszy krój zdecydowanie na wieszaku, bo jak go ubrałam, to on tak po prostu wisi tutaj.
No i nie wygląda to za dobrze. A wzięłam spodnie MK, gdzie zazwyczaj noszę MK, a trochę opadają brzydko. Ten sweterek to jest naprawdę coś pięknego, tylko że kurczę, mogłam wziąć rozmiar S, bo przez to, że wzięłam XS, to on jest taki bardzo przyległy, taki w rękach jest bardzo taki slim, ale do tego takie spodnie, które są jasne. Te buty fitują, te spodnie i ten właśnie top, który jest z butami. Ten płaszczyk granatowy, no śliczny jest. I ma te takie guziczki, on mi strasznie daje vibe plotkery. Nie wiem czemu, ale biały top, białe body. Można się nim też zapiąć pod szyję, ale wydaje mi się, że lepiej wygląda, jak nie jest zapięty, bo jest taki bardziej trochę luźniejszy, bo jak go zapnę, to jest taki tak poważnie jest dosyć. Fajnie wygląda bez zapięcia. I do tego ten sweterek, ten różowy, piękny, po prostu cukierkowy kolor, pudrowy, różowy, no śliczny jest. Szczerze, im dłużej patrzę na te filmiki z tym sweterkiem, jestem bardziej zła na siebie, że go nie wzięłam, bo był naprawdę piękny. I patrzę na niego i tak mi się podoba, także myślę, że po niego wrócę w najbliższym po prostu czasie. Ta koszula i ten sweterek wyglądają po prostu jak jakiś uniform z amerykańskiej szkoły. Po prostu jakbym miała jakiś uniformek, taki mundurek. Bardzo fajny, mega słodkie to jest. Do tego taka fajna właśnie spódniczka z takim wiązaniem. Bardzo mi się podoba. Kolejny punkt, Pull&Bear i tutaj skoczyłam, słuchajcie, zobaczyć bluzy. Z racji, że fajne są bluzy i fajne są dresy w Pull&Bearze, tak samo jak i w House'ie, od razu tu powiem. Tutaj House'u akurat nie przejrzałam, trochę żałuję, że Wam tego nie pokazałam. Jedyne, co mogę powiedzieć, dobrze to robicie po prostu Pull&Bear, bo naprawdę ich bluzy, ich dresy są naprawdę świetne i wyglądają mega dobrze. I ich kroje są naprawdę dobre, także tutaj łapcie fajną bluzę, która była w Pull&Bearze jeszcze. Kosztowała no dosyć dużo, bo kosztowała chyba 200 zł, ale z tego, co patrzyłam, materiał był dobry, z tego, co pamiętam, także następny stop H&M. I słuchajcie, H&M jak i Primark chyba najbardziej mi się podobały, tak możecie zauważyć po materiałach, najwięcej jest w Primarku i H&M-u. H&M bardzo lubię to, ile oni mają fajnych sweterków, na przykład ten biały z odkrytymi ramionami jest super, tylko że one są niewygodne. Tutaj sweterki i klasyczne, Bluzki. To jest coś, czego ja po prostu szukam do mojej szafy. Ja potrzebuję takich właśnie klasycznych t-shirtów, klasycznych bluzek, klasycznych topów. To jest coś, co zawsze dobrze wygląda. Na przykład tutaj macie takie a la Skims, ja bardzo lubię te koszulki. W Stradivariusie też są fajne, ale w H&M macie więcej kolorów, na przykład ta brązowa. I od razu spoiler, wzięłam ją ze sobą do domu, ponieważ mam już czarną, mam białą, mam pudrowo-różową, mam kremową. Tyle, ile tam jest sweterków ładnych, to ja po prostu mówię nie, koniec. Każdy mi się podobał. Tutaj jest taka bluza, która też mi się spodobała, ale uważam, że ta w Pull&Bearze była nieco lepsza, ponieważ była dłuższa, a ta jest taka, że ma po prostu odkryty brzuch, więc nawet jak z tym wyjdziecie w jesień, to Wam będzie zimno. No nie ukrywajmy, przyznaję się, że kiedyś byłam osobą, która cały czas non stop odkrywała brzuch, w zimę, w jesień, po prostu w każdą pogodę. Teraz trochę bardziej na to zwracam uwagę. No i taka bluza jest fajna, tylko że ona nie jest po prostu na wyjście. Ten sweterek, który teraz Wam pokazuję, jest tak piękny, że ja chyba po prostu zamówię je przez internet, ponieważ nie kupiłam ich wtedy, nie byłam pewna, ale teraz jak na nie patrzę, to wiem, że one są fajne, one dobrze siedziały i one były bardzo wygodne. H&M nigdy mnie nie zawodzi. H&M to jest sklep, który jest po prostu takim basiciem fajnym, a przede wszystkim ta koszulka, ona mi daje taki vibe plotkary, jak po prostu wszystkie ubrania, które mierzyłam, nawet ta kurtka nie dawała tego vibe'u z Primarka. Ten sweterek w tym kolorze granatowym jest super, bo był chyba jeszcze bordowy z tego co kojarzę, ale po prostu ten granat mega dobrze siedział. Mamy tutaj też coś takiego z krótkim rękawem. Niestety on trochę prześwitywał, albo mi się tylko wydawało. W tym świetle w przymierzalni strasznie prześwitywał, ale był naprawdę bardzo ładny i no wyglądał dobrze. Kolejna fajna propozycja. Ten szary sweterek taki trochę taliowany był, ponieważ on miał takie rozejście się w talii fajne i to mega dobrze wyglądało, bardzo fajny. Bardzo dobrze leżał, dobrze się w nim czułam przede wszystkim. I cenowo też nie był taki zły, z tego co kojarzę, bo on chyba kosztował 80 zł. Także fajna cena, jakościowo też fajny, bo materiał z tego co pamiętam też był dobry, no i dobrze się w nim czułam, a to jest najważniejsze. Jeszcze szybko propozycja takich fajnych, klasycznych topów, takich dosyć tanich, bo one nie były jakieś drogie, one kosztowały chyba tylko 20 zł. No i moje ulubione a la Skims, czyli właśnie bluzki z H&M-u, które są genialne, jeśli chodzi o taką bazę właśnie do takiej szafy kapsułowej. Te bluzki są super, jeśli chodzi właśnie o posiadanie takiego basicu w szafie. No i ładny sweterek. Zacznijmy od tego, że jest tylko ładny, ponieważ takie sweterki są absolutnie niewygodne. Jak ubieracie kurtkę czy płaszczyk do siebie, one po prostu się podwieją do góry, co jest mega niewygodne, niepraktyczne, no ale przyznajmy, że wyglądają.
Edit, bo montuję teraz dla Was ten film. Jestem z niego zadowolona, naprawdę mi się podoba, jak wyszedł. Jeżeli chcecie jeszcze taką formę takich przygotowań back to school, napiszcie koniecznie w komentarzu na dole. Dzięki za oglądanie. Buziaczki, do zobaczenia w kolejnych filmach na moim kanale. Mua!